Dzień dobry, dzień dobry. Mamy tutaj dzisiaj X3 E83 z silnikiem M54 B30 na wymianę rozrządu. Słuchajcie, wczoraj już wymieniłem rozrząd, poskładałem. Nie do końca, ale zobaczcie, jak wygląda rozrząd, który wyjąłem. Tutaj zobaczcie sobie, jakie głębokie są te już rowki wytarte od łańcucha. Tutaj łyżwa prowadząca ten główny łańcuch. Taka była w dwóch częściach pęknięta właśnie w silniku. Generalnie nie pamiętam, jak auto wjeżdżało na stanowisko, to nie pamiętam, czy ono tam jakieś dźwięki wydawało, czy nie. No cóż, jest trochę zimno, głośno, gwarno, więc nie zwróciłem uwagi. Radio gra dosyć głośno u nas na warsztacie, także nie wiem, jak to się odbywało. Tutaj mamy łyżwę tą od górnego łańcucha od wanosów, też pęknięta. Też zobaczcie, jakie ma wytarte już rowki od łańcucha, dosyć głębokie. Zaraz zobaczymy, jaki auto ma przebieg, bo ja już jakoś się odzwyczaiłem. Nie robi na mnie wrażenia przebieg auta, dlatego że tutaj różnie to bywa. Czasem taki rozrząd potrafi się posypać w takim silniku jak ten w M54, bo to jest jeszcze ta w miarę, powiedzmy, pancerna konstrukcja. W takim silniku czasem rozrząd potrafi się posypać przy, powiedzmy, 200 tysiącach kilometrów, a w innym posypie się tam, powiedzmy, w prawie 400 tysiącach. Wszystko na to ma wpływ największy to, w jaki sposób eksploatujecie auto, jak się z nim obchodzicie, jak często wykonujecie serwisy olejowe i też ma bardzo duże znaczenie, na jakim poziomie oleju jeździcie. Jeżeli silnik będzie jeździł na tym minimalnym poziomie oleju, no to mimo tego, że będziecie wymieniać olej co powiedzmy 10-15 tysięcy kilometrów, to on też się będzie szybciej zużywał, ten silnik. Będzie się szybciej psuł, dlatego że to jest niewystarczająca ilość oleju do jego właściwego smarowania. Także zaraz sobie zobaczymy, ja sobie opuszczę tutaj samochód. Zobaczymy na stan licznika, jaki tutaj jest przebieg, bo szczerze mówiąc sam jestem ciekaw, jaki tutaj ma właśnie, ile tych kilometrów jest nabite na liczniku. Także zaraz się okaże. No i dobra. O, wsadzę tam rękę, może jakoś wsadzę.
293 729 kilometrów. Oczywiście przyjmuję, że przebieg jest oryginalny. No dlaczego miałbym nie wierzyć, że jest nieoryginalny? Auto nie wygląda na takie, które by miało powiedzmy dwa razy tyle przebiegu, chociażby patrząc na jego wnętrze, na jak jest utrzymane. Zobaczcie. Generalnie, no tak to tutaj wygląda. Standardowo taki po prostu żółty, brązowawy nalot z tego oleju. Tam już mam blokadę wałków założoną. Generalnie co do zasady silników takich jak te, już te powiedzmy nowsze, świeższe, staram się za każdym razem blokować wał korbowy. Natomiast te silniki i te starsze, odzwyczaiłem się od blokowania wałów korbowych. Tutaj po prostu ustawiam w górnym martwym punkcie pierwszy tłok. Do tego wałki ustawiam różnie, na blokadę, bez blokady i zawsze zgadza się wszystko, to ustawienie jest ok, nic się tam nie dzieje. Nawet na komputerze nie wyrzuca żadnych, że coś jest przestawione, że coś się nie zgrywa. Natomiast tutaj w związku z tym, że założyłem nowy rozrząd, nowe ślizgi, nowy łańcuch, ten górny od wanosów też będzie nowy, stwierdziłem, że ok, ustawię sobie na standardowo ten pierwszy tłok w górnym martwym położeniu, ale tak dla pewności sprawdzę i założę blokadę wału. No i słuchajcie, podniosłem auto, po prostu wsunąłem blokadę wału i miałem zblokowany wał. Także trening czyni mistrza, mogłem wcale nie zakładać tej blokady i silnik był ustawiony idealnie. Co mnie bardzo cieszy oczywiście, bo widać, że nie wyszedłem z wprawy. Zobaczcie, tutaj też mam już nowy ten ślizg założony. Tutaj też już jest nowy łańcuch nowy, ten górny łańcuch też będzie nowy, nowy napinacz, pójdzie główny napinacz tego łańcucha Vanosa, także tutaj fajnie. Dodatkowo w tym aucie tutaj jeszcze będę musiał zdjąć kolektor ssący i wymienić taką magistralę wodną, plastikową, dlatego że przy demontażu tej pokrywy rozrządu Tam pod kolektorem od tyłu wchodzi w tę pokrywę rozrządu właśnie magistrala wodna, która tam na dwóch o-ringach jest uszczelniona w pokrywie. No i cóż, to jest plastikowa magistrala, ona z biegiem czasu, od temperatury też ten plastik skruszał i się po prostu wyrwał cały koniec tego króćca, więc jest zamówiony nowy. I dzisiaj tutaj właśnie zdejmę kolektor ssący i będę wymieniał ten króciec. Zobaczcie, tutaj to jest auto z instalacją gazową. Generalnie do wymiany rozrządu, do zdjęcia pokrywy tutaj rozrządu, pokrywy zaworów nie ma większego problemu, dlatego że tutaj ani wtryski, ani przewodziki od wtrysków, ani parownik, nic tu nie przeszkadza. Wziąłem to sobie, po prostu odchyliłem na bok. Ale zobaczcie, już do samej wymiany tej magistrali, do zdjęcia kolektora już nie będzie tak różowo, dlatego że tutaj dostać się tam do tych śrubek to nie będzie takie łatwe. Dlatego, no cóż, jeżeli macie auto z instalacją gazową, no nie ma w tym nic złego, tak? Każdy chce zaoszczędzić jakieś pieniążki, zwłaszcza jeżeli dużo jeździcie samochodem, no to fajnie tutaj na gazie można sobie taniej pojeździć, ale zawsze musicie się liczyć z tym, że jeżeli pojedziecie na serwis i będzie potrzeba cokolwiek zrobić przy silniku, no to niestety trzeba będzie troszkę więcej tych pieniążków zostawić na serwisie, dlatego że dochodzą dodatkowe jakieś tutaj czynności do wykonania. Każda praca wykonana w samochodzie, na każdą pracę trzeba poświęcić więcej czasu, także no niestety coś za coś. Zobaczcie sobie tutaj co do części, bo bardzo często zadajecie pytania, jakiej firmy rozrządy na przykład polecamy. Więc tak jak tutaj do tego silnika rozrząd można, oczywiście nie mówiąc o oryginale, Swag bardzo dobrze się tutaj sprawdza. Jest to rozrząd górny i dolny tutaj wjechał do tego silnika właśnie Swaga. Co ciekawsze, bardzo często te rozrządy, które kupujemy z zamiennika, one bardzo często mają na przykład na ślizgach zamazany, zdrapany znaczek, który tam był znaczek BMW. Nie wiem, jak to się odbywa, czy to jest po prostu jakiś towar, nie wiem, drugiego gatunku, czy po prostu jakieś nadwyżki magazynowe. Różne teorie na ten temat słyszałem. Myślę, że to są bardziej teorie spiskowe niż prawdziwe, dlatego nie będę się tutaj wypowiadał na ten temat. W każdym razie bardzo często na tych częściach zamiennikowych, takich na przykład jak rozrządy, są zdrapane znaczki BMW oryginalne.
Na przykład kiedyś wymieniałem, no to już nie raz wymieniałem, ale taki przypadek był, że kupiłem łączniki stabilizatora do BMW E60. To były chyba tylne łączniki, które miały zaklejone <laughs> klejem dwuskładnikowym, zaklejone, ponieważ tam jest ten łącznik ma taki niezbyt gruby ten pręt. Tam był klejem dwuskładnikowym zaklejony, zamazany właśnie znaczek BMW, a łączniki były w opakowaniu Lemfordera. Także tak to wyglądało. Tutaj do tego auta jeszcze no oczywiście uszczelki. No tu jeszcze właśnie łańcuch tego Vanosa górnego rozrządu, tutaj napinacz i tak dalej, napinacz główny jeszcze został do założenia, filterek Mahle. A tutaj, o zobaczcie, Hella na przykład, czujnik położenia, czujnik poziomu oleju. No i oczywiście Febi, tutaj jeszcze będzie w tym aucie do wykonania serwis olejowy skrzyni biegów. Także filterek Febiego też warty polecenia. X3 E83, no to też już nie są najświeższe modele. Dlatego tutaj przez te wszystkie lata eksploatacji tego samochodu, jeżdżenia po różnych warsztatach, serwisach, no różne rzeczy się tutaj działy, także pokażę Wam, co tu jeszcze będę musiał sobie z czym się jeszcze pobawić. Oczywiście do wymiany rozrządu należy zdjąć miskę olejową tutaj w tym silniku. No do tego wiadomo, wyjmujemy półosie, rozpinamy praktycznie przednie zawieszenie, przedni dyfer trzeba zdjąć, który jest bardzo ciężki. A do tego jeszcze musiałem tutaj odkręcić, zdjąć przedni wał napędowy, którym zaraz Wam pokażę. Nie wiem, jak to zostało zrobione w jakimś tam poprzednim serwisie. Ja sobie jeszcze latarkę wezmę. To jest trochę ciemno, ale muszę Wam to pokazać. Zobaczcie sobie. W tym aucie musiałem jeszcze obciąć dwie śruby, żeby zdjąć ten przedni wał napędowy, dlatego że nie wiem, jak to ktoś zrobił. Tutaj wał w ogóle był już kiedyś wymieniany, bo on tutaj ma o jakieś znaczki, jakieś jest opisany. Także nie wiem, z jakiego powodu był wymieniany, ale nieważne. Nie to nas interesuje, nas bardziej interesuje to, jak te śruby zostały skręcone. Zobaczcie, one są tak obrobione. Ja tutaj założyłem klucz, ale to w ogóle nie było szansy, żeby tą śrubę odkręcić. Klucz się po prostu obrócił na niej.
No a ta to w ogóle była zaokrąglona. Tutaj nawet widać ślady przecinaka. Ktoś odkręcał tą śrubę przecinakiem, ale nie mam pojęcia, jak ona została skręcona na tyle mocno, żeby się sama nie odkręciła i nie wypadła. Także tutaj będę musiał jeszcze jakieś dwie takie śruby, najlepiej na Torxa właśnie poszukać i dopasować i założyć. X3 wczoraj odpalił, silnik ładnie pracuje, cichutko, równiutko. Co ciekawsze, jak się okazało, silnik nie zdradzał żadnych objawów tego, że coś tam jest pęknięte w tym rozrządzie, że jakieś ślizgi mogą być popękane, uszkodzone. Tutaj po prostu właściciel auta stwierdził, że skoro auto ma 300 tysięcy przebiegu, tam prawie bez mała, warto zainteresować się rozrządem. No i akurat to jest, ja to szanuję, to jest bardzo zdrowe podejście. Zobaczcie, tutaj mam tą rurkę, tą magistralę wodną, do której wymiany musiałem zdjąć kolektor ssący. Tutaj zobaczcie, przy wyjmowaniu, przy zdejmowaniu tej obudowy rozrządu przedniej właśnie wyrwał się końcówka tego króćca. Tutaj dwa o-ringi są i ten króciec jest tam montowany do obudowy właśnie na dwóch króćcach. Na wcisk, on tutaj na dwie śrubki jest skręcany i musiałem właśnie podnieść kolektor ssący. Słuchajcie, największą bolączką tych silników M54, B30, B25 i tak dalej, bo tam jest cała gama tych pojemności. Największą bolączką tych silników są zrywające się gwinty śrub mocujących głowice. Tam jest to oczywiście zawsze podejrzenie uszczelki pod głowicą. Też się zdarza tak, że gwinty nic im się nie dzieje, tylko po prostu puści uszczelka pod głowicą. Natomiast jeżeli ktoś wie, jak to zdiagnozować, zweryfikować, czy gwinty są uszkodzone, to i tak przy tej operacji nie zalecam zostawić tych starych gwintów i skręcać głowicę na stare gwinty, dlatego że tutaj moim zdaniem, w mojej ocenie jest to wada fabryczna tych silników. Te gwinty po prostu zostały za słabo zaprojektowane, skonstruowane i one po prostu puszczają. Nawet jeżeli nie puszczą przy montażu głowicy, przy skręcaniu jej, to myślę, że po niedługim czasie tam się zacznie coś dziać z tym. Dlatego warto te gwinty naprawić. Na tą chwilę te gwinty bez problemu można naprawiać. Są już do tego materiały, technologie, przy odpowiedniej wiedzy można te gwinty jakimś tam powiedzmy większym, mniejszym kosztem naprawić.
Dlatego no tutaj to już mamy sprawdzony temat, te gwinty już nieraz były naprawiane, auta, silniki pracują do tej pory. Oczywiście poza tymi gwintami, poza uszczelkami głowicy w tych silnikach też jest dużą bolączką, ukręcają się panewki. Ale to już jest jakby bardziej właśnie wina użytkownika auta, dlatego że w każdym silniku, poza tym, że należy wymieniać olej co powiedzmy te 10-15 tysięcy kilometrów, to będę powtarzał przy każdej okazji, bo tutaj no niestety bardzo wiele osób popełnia ten błąd, że stosuje się do zaleceń fabrycznych, które no z różnych powodów są takie, a nie inne, że ten olej tam należy wymieniać co 30 tysięcy powiedzmy kilometrów. Olej wymieniajcie co 10, co 15 tysięcy kilometrów, nie więcej. No i oczywiście należy pamiętać o tym, żeby ten olej nie był jakiś nieznanej marki albo firmy polecanej tylko na forum motoryzacyjnym. Żeby to był jakiejś lepszej jakości olej, to jest jedna rzecz. Kolejna rzecz to pamiętajcie o tym, żeby olej mógł odpowiednio optymalnie smarować silnik, należy silnik rozgrzać, tak żeby ten olej uzyskał odpowiednią temperaturę, wtedy on w sposób optymalny, w sposób właściwy będzie mógł smarować silnik. To jest kolejna rzecz. Następną rzeczą jest to, żeby powiedzmy zanim zaczniecie tego silnika używać, tu oczywiście rozgrzać olej, ale tak samo jak go sobie tam poużywacie troszkę lepiej, troszkę szybciej sobie pojeździcie, ten olej, silnik uzyska troszkę wyższą temperaturę. Pozwólcie mu troszkę ostygnąć, zbić tą temperaturę do tej temperatury roboczej tak zwanej i wtedy można go gasić bezpiecznie. On się nie będzie przypalał na ściankach silnika. To jest następna rzecz. No i oczywiście pamiętajcie o tym, żeby poziom oleju nie był na minimalnym stanie, na minimalnym poziomie, żeby tego oleju było tam, powiedzmy, jak jest bagnet, żeby był pomiędzy minimum a maksimum, a tak naprawdę najlepiej, jeżeli będzie go tak 3/4 poziomu oleju. Także to takie moje, powiedzmy, zalecenia co do używania silnika, co do oleju. No i co? I pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał, dawać lajki, komentować i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.